Większość kardiochirurgów w ostatnim czasie ostrzega, że sama chodzenie może nie chronić twojego serca, a nawet może być niebezpiecznie przeceniane. Jeśli masz ponad 65 lat, a zwłaszcza jeśli cierpisz na bóle stawów, zmęczenie lub ograniczoną ruchomość, to ten film może otworzyć ci oczy, ponieważ dziś przyjrzymy się 5 alternatywom dla chodzenia polecanym przez ekspertów. Proste i bezpieczne aktywności, które wspierają krążenie krwi, wzmacniają serce i dodają energii. A to wszystko bez wychodzenia z domu. Jeśli cierpisz na słabe krążenie, drętwienie nóg, obrzęki nóg lub po prostu uczucie ciężkości, które pojawia się po długim siedzeniu, nie jesteś sam. Miliony starszych dorosłych boryka się z tymi samymi problemami i wielu z nich czuje się bezradnych, jakby spacer był ich jedyną opcją, nawet jeśli sprawia im ból. Ale to nie jest twoja jedyna możliwość. 5 alternatyw, które dziś przedstawimy, może być dokładnie tym, na co twoje serce czekało. Jeśli więc zależy ci na ochronie serca, poprawie pracy mózgu oraz zachowaniu sprawności i niezależności nawet po 80, zostań z nami. To, czego dziś się dowiesz, może zmienić to, jak będziesz się czuć jutro. Dosłownie. Zaczynamy. Numer 1. Unoszenie nóg w pozycji siedzącej. Jednym z najprostszych i najbardziej niedocenianych ćwiczeń dla zdrowia serca i układu krążenia, zwłaszcza gdy chodzenie sprawia trudność, jest unoszenie nóg w pozycji siedzącej. Może to brzmieć zbyt łatwo, a nawet trochę śmiesznie. Prawda jest jednak taka, że ten delikatny ruch naśladuje naturalny ruch podczas chodzenia, nie obciążając przy tym kolan ani bioder. Co więcej, angażuje mięśnie łydek, które wielu kardiologów nazywa drugim sercem. Dlaczego to jest ważne? Za każdym razem, gdy mięśnie łydek się kurczą, pomagają przepychać krew z nóg z powrotem do serca. To utrzymuje krążenie krwi i zapobiega gromadzeniu się krwi w dolnych kończynach, co jest jedną z głównych przyczyn obrzęków kostek, zimnych stóp, a nawet niebezpiecznych zakrzepów krwi u osób starszych. Bez tego pompowania serce musi pracować 2 razy ciężej, aby przepchnąć krew w górę, zwłaszcza podczas długotrwałego siedzenia. Siedząca pompka stóp jest tak skuteczna, ponieważ można ją wykonywać wszędzie. Podczas czytania, oglądania telewizji, kolacji czy czekania u lekarza. Wystarczy usiąść prosto, postawić stopy na podłodze i powoli unosić pięty, pozostawiając palce na ziemi. Wytrzymaj sekundę, a następnie wróć do pozycji wyjściowej. Następnie wykonaj ruch odwrotny. Unieś palce, a pięty pozostaw na ziemi. To wszystko. Ten drobny ruch w górę i w dół aktywuje mięśnie łydek i ponownie pobudza krążenie krwi. A teraz czas na psychologię.
Wielu seniorów czuje się bezradnych, gdy ktoś mówi im, żeby się więcej ruszali, zwłaszcza jeśli odczuwają ból lub mają problemy z utrzymaniem równowagi na nogach. Ale ćwiczenie w pozycji siedzącej z nogami ustawionymi jak do pompowania przełamuje tę psychiczną barierę. Pokazuje, że możesz zrobić coś od razu, bez potrzeby specjalistycznego sprzętu. Nie trzeba chodzić na siłownię ani kupować nowych butów. A ta jedna mała czynność może być iskrą, która przywróci ci pewność siebie, niezależność i zaufanie do własnego ciała. Pewnego razu rozmawiałem z mężczyzną o imieniu Ronald. Ma 78 lat, mieszka sam i bez zawrotów głowy nie był w stanie zrobić więcej niż kilka kroków. Jego lekarz zalecił mu, żeby więcej chodził, ale po prostu nie mógł. Wtedy fizjoterapeuta nauczył go ćwiczenia z siadaniem. Zaczął robić 20 powtórzeń co godzinę, oglądając swoje ulubione westerny. 2 tygodnie później opuchlizna mu zeszła, miał więcej energii i powiedział: w końcu czuję, że mam udział w swoim powrocie do zdrowia. Nie ma znaczenia, jak bardzo się ruszasz. Liczy się to, jak regularnie pobudzasz krążenie krwi. A ćwiczenie z podnoszeniem nóg w pozycji siedzącej właśnie to robi. Delikatnie, bezpiecznie i prosto z fotela. Numer 2. Pompki przy ścianie. Większość ludzi myśli, że pompki służą tylko do wzmacniania ramion albo do ćwiczeń na siłowni. Ale większość seniorów nie zdaje sobie sprawy, że pompki przy ścianie, jeśli są wykonywane regularnie, mogą zdziałać cuda dla twojego serca, krążenia i ogólnego zdrowia naczyń krwionośnych. A najlepsze jest to, że nie musisz kłaść się na podłodze. Nie potrzebujesz żadnego sprzętu i nawet nie musisz się spocić, żeby poczuć efekty. To działa w ten sposób. Podczas pompki przy ścianie angażujesz nie tylko klatkę piersiową i ramiona, ale także mięśnie korpusu i górnej części ciała. Te mięśnie odgrywają zaskakującą rolę we wspieraniu krążenia krwi, zwłaszcza w okolicach klatki piersiowej i pleców, gdzie wielu seniorów odczuwa napięcie lub słabe krążenie. Każdy kontrolowany ruch wspiera również bardziej efektywną pracę serca i wzmacnia mięśnie, które wspomagają zdrowe oddychanie, co jest bardzo ważne wraz z wiekiem. W przeciwieństwie do chodzenia, które może obciążać kolana, biodra i dolną część pleców, pompki przy ścianie są całkowicie wspierane przez ciężar własnego ciała. To oznacza, że możesz kontrolować intensywność. Ćwicz powoli, a mimo to poczujesz, że naprawdę dajesz swojemu ciału wycisk. Wystarczy stanąć kilka centymetrów od solidnej ściany, położyć dłonie na wysokości ramion i powoli zginać łokcie, aby zbliżyć klatkę piersiową do ściany, a następnie odepchnąć się z powrotem. To wszystko. 10 powtórzeń pobudzi całą górną część ciała i rozrusza krew. Teraz przyjrzyjmy się stronie emocjonalnej. Wielu starszych dorosłych nosi w piersi ukryty ciężar, lęki, żale, frustracje, które leżą na sercu niczym cegły. Inny ruch fizyczny, taki jak pompki przy ścianie, nie działa tylko na mięśnie. Uwalnia także część napięcia emocjonalnego.
Możesz zauważyć, że po kilku powtórzeniach oddychasz głębiej, poprawia się twoja postawa i zmienia się nastrój. To nie jest przypadek. To reakcja twojego układu nerwowego na bezpieczny, kontrolowany ruch, który przynosi mu ulgę. Znam pewną kobietę, nazywa się Margaret, ma 82 lata i zaczęła robić pompki przy ścianie po tym, jak lekarz powiedział jej, że musi wzmocnić swoje ciało. Na początku była zdenerwowana, bała się, że upadnie albo coś sobie naciągnie. Ale po tym, jak spróbowała zrobić tylko 5 pompek każdego ranka przy kuchennym blacie, powiedziała coś, co zapadło mi w pamięć. Myślałam, że jestem na to już za stara, ale teraz uświadamiam sobie, że po prostu czekałam na pozwolenie. Prawda jest taka, że siła po 75 latach nie musi oznaczać podnoszenia ciężarów ani długich spacerów. Czasem wystarczy oprzeć się o ścianę i pokazać swojemu ciału, że wciąż potrafi cię wesprzeć. A kiedy znów poczujesz tę siłę, nawet jeśli tylko w małych dawkach, zmieni to sposób, w jaki poruszasz się przez cały dzień. Jeśli wciąż oglądasz ten film i te spostrzeżenia wydają ci się przydatne, napisz w komentarzu cyfrę 2, żebym wiedziała, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnych filmów. Wszelkie wsparcie pomaga nam tworzyć więcej wartościowych treści, które będą Cię informować i inspirować. A teraz przejdźmy dalej. Numer 3. Unoszenie nóg w pozycji siedzącej. Jeśli kiedykolwiek miałeś problemy z krążeniem w nogach, opuchlizną kostek lub zimnymi stopami, które po prostu nie chcą się rozgrzać, unoszenie nóg w pozycji siedzącej może być nawykiem, który wszystko zmieni. Nie musisz wychodzić z domu. Nie potrzebujesz żadnego specjalnego sprzętu. Wszystko, czego potrzebujesz, to solidne krzesło i 5 minut twojego czasu. Ale korzyści znacznie przewyższają to, czego większość ludzi się spodziewa. Unoszenie nóg w pozycji siedzącej angażuje największe mięśnie w ciele, mięśnie ud, łydki i biodra. A kiedy te mięśnie są zaangażowane, dzieje się coś niezwykłego. Krew zaczyna krążyć swobodniej, zwłaszcza z dolnych kończyn z powrotem do serca. To jest bardzo ważne, ponieważ u wielu seniorów krew ma większe trudności z tym przepływem w górę. To jest przyczyną obrzęków, uczucia zimna, a nawet zmęczenia, które odczuwasz w nogach po dłuższym siedzeniu. Ale prawda jest prosta. Kiedy uniesiesz nogę zaledwie kilka centymetrów nad ziemię podczas siedzenia, aktywujesz mięsień czworogłowy i pobudzasz układ krwionośny. Rób to rytmicznie, zmieniając nogi, a zauważysz coś zaskakującego. Twoje nogi się rozgrzeją, kolana będą bardziej stabilne, a serce nie będzie musiało pracować tak ciężko, by pompować krew. Z czasem ten drobny ruch może obniżyć twoje tętno spoczynkowe i poprawić ogólną wytrzymałość. Ten ruch ma także ukrytą korzyść psychologiczną.
Podnoszenie nóg w pozycji siedzącej wysyła do mózgu subtelny sygnał: nadal mam kontrolę nad swoim ciałem. Dla wielu starszych dorosłych, zwłaszcza tych, którzy wracają do zdrowia po chorobie lub mają problemy z poruszaniem się, to silne stwierdzenie. Kiedy czujemy się bezsilni, często pojawia się niepokój. Ale prosty, powtarzalny ruch wykonywany spokojnie i konsekwentnie daje nam poczucie rytmu i sensu. Każde kolejne uniesienie nóg przywraca nam poczucie kontroli nad sytuacją. Opowiem wam o Georgu. Ma 79 lat i mieszka sam, ponieważ jego żona zmarła 5 lat temu. Przez jakiś czas mówił mi, że prawie się nie rusza w ciągu dnia, poza wstawaniem na posiłki. Pewnego dnia, oglądając telewizję, zaczął podnosić nogi za każdym razem, gdy pojawiała się reklama. Na początku to było po prostu coś, co robił, ale po kilku tygodniach powiedział: już nie czuję się taki zablokowany. Nie czuję, jakbym tylko czekał, aż dzień się skończy. Czuję, jakbym znów uczestniczył w życiu. To jest prawdziwy cud takich ruchów. Są małe, ciche i często nikt ich nie zauważa. Ale wewnątrz twojego ciała mówią twojemu sercu, naczyniom krwionośnym, mięśniom, a nawet twojemu umysłowi, że wciąż tu jesteś i że wciąż jesteś silny. Może nie wchodzisz po schodach ani nie przechodzisz przez całą ulicę, ale aktywnie dbasz o silnik, który utrzymuje wszystko w ruchu. A kiedy zdasz sobie sprawę, że siła nie zawsze musi wyglądać jak wysiłek, zaczynasz na nowo definiować, czym dla ciebie jest postęp. Może nie chodzi o to, by chodzić szybciej albo podnosić cięższe rzeczy. Może chodzi o to, by usiąść na krześle, unieść nogę i świadomie zdecydować się zrobić kolejny krok w stronę witalności. To nie jest tylko ćwiczenie. To jest mądrość w ruchu. Numer 4. Ściskanie dłoni. Większość ludzi myśli, że zdrowe serce zależy od dużych mięśni i długich spacerów. Ale co by było, gdybym powiedział ci, że jeden z najskuteczniejszych narzędzi do ochrony serca masz bezpośrednio w swojej dłoni? Tak, dokładnie, twój uścisk. Proste ściskanie może po cichu trenować twoje serce, poprawiać ciśnienie krwi i zwiększać siłę naczyń krwionośnych bez konieczności wstawania z krzesła. Ćwiczenia ze ściskaniem dłoni nie są wcale efektowne. Nie spocisz się i prawdopodobnie nie będziesz mieć wrażenia, że robisz coś istotnego. Ale nauka stojąca za nimi jest niezwykła. Kiedy celowo ściskasz i rozluźniasz dłoń, robisz coś więcej niż tylko zginanie palców. Stymulujesz drobne tętnice w dłoniach i ramionach. To wywołuje tak zwaną reakcję naczyniową, która obniża ciśnienie skurczowe krwi, czyli ciśnienie, z jakim serce wtłacza krew do tętnic. Wielu kardiologów zaleca dziś nawet terapię ściskania dłoni jako część leczenia nadciśnienia, zwłaszcza u seniorów, którzy nie mogą wykonywać bardziej intensywnych ćwiczeń. Dlaczego to jest tak ważne?
Ponieważ dla osób powyżej 70 roku życia wysokie ciśnienie krwi jest jednym z najpoważniejszych zagrożeń. Na zewnątrz możesz czuć się dobrze, ale w środku twoje serce pracuje na pełnych obrotach. A to nadmierne obciążenie może prowadzić do zmęczenia, zawrotów głowy, duszności, a z czasem do poważnych uszkodzeń. Ale dzięki ćwiczeniom polegającym na ściskaniu dłoni przez zaledwie kilka minut dziennie, dajesz swojemu sercu szansę na odpoczynek i reset. Istnieje również związek między siłą dłoni a długowiecznością. Badania wykazały, że osoby z mocniejszym uściskiem dłoni żyją dłużej i bardziej samodzielnie. Dlaczego? Ponieważ siła uścisku dłoni to nie tylko kwestia samej dłoni. Jest ona odzwierciedleniem zdrowia całego układu mięśniowego i nerwowego. Kiedy siła uścisku dłoni słabnie, często sygnalizuje to pogorszenie równowagi, koordynacji i pewności siebie. Ale kiedy ją trenujesz, nawet przy użyciu czegoś tak małego jak piłka tenisowa lub miękki pierścień oporowy, wysyłasz sygnał przez układ nerwowy. Wciąż jestem silna, wciąż mam kontrolę. Ellen, 83-letnia kobieta, którą kiedyś spotkałam w domu opieki, nosiła ze sobą wszędzie małą żółtą piłeczkę antystresową. Nie używała jej jednak do łagodzenia stresu. Używała jej do wzmacniania serca. Za każdym razem, gdy siadam, ściskam ją 3 razy, powiedziała mi. I 3 razy, gdy wstaję. Ta mała rutyna stała się jej rytuałem. Najbardziej zaskoczyło ją to, jak dużo więcej energii miała w ciągu dnia. Nie tylko w dłoniach, ale w całym ciele. Powiedziała mi, kiedyś miałam wrażenie, że moje serce wali, nawet gdy nic nie robiłam. Teraz czuję, że serce pracuje ze mną, a nie przeciwko mnie. Piękno treningu chwytu polega na tym, że nie wymaga nóg, pleców ani równowagi. Dostosowuje się do ciebie. Niezależnie od tego, czy siedzisz przy oknie, rozmawiasz przez telefon, czy oglądasz ulubiony program, możesz po cichu poprawiać pracę swojego serca i krążenie. Nie potrzeba żadnego specjalnego sprzętu, ani wyczerpujących ćwiczeń. A co być może najważniejsze, daje ci to poczucie kontroli. Kiedy starzenie się tak często wiąże się z poczuciem, że z czegoś rezygnujesz, rezygnujesz z szybkości, rezygnujesz z rutyny, rezygnujesz z pewności siebie. To jest jedna rzecz, której możesz się dosłownie uchwycić i to dosłownie jednym małym uściskiem. To samo w sobie może zrobić ogromną różnicę. Jeśli wciąż oglądasz ten film i uważasz te informacje za przydatne, napisz mi w komentarzu numer 4, żebym wiedział, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu. Każde wsparcie pomaga nam tworzyć wartościowe treści, które informują i inspirują. Przejdźmy więc dalej. Numer 5. Unoszenie nóg w pozycji siedzącej.
Nie musisz biegać maratonów, żeby zachować młode serce i silne krążenie. Czasem wystarczy po prostu poruszać nogami, siedząc. Tak, dokładnie tak. Unoszenie nóg w pozycji siedzącej może wydawać się proste, ale to jeden z najbardziej niedocenianych ruchów dla seniorów powyżej 70 roku życia, którzy chcą poprawić krążenie, wzmocnić dolne partie ciała i chronić serce przed długimi okresami bezczynności. Kiedy siedzimy przez dłuższy czas, zwłaszcza wraz z wiekiem, krew zaczyna gromadzić się w nogach. Serce musi wtedy pracować ciężej, aby przepchnąć ją z powrotem do góry. Z czasem to obciążenie może zwiększyć ryzyko powstawania zakrzepów, obrzęków i wysokiego ciśnienia krwi. Podnoszenie nóg podczas siedzenia działa jednak jak delikatna pompa dla całej dolnej części ciała. Wspomaga krążenie krwi, obniża ciśnienie w żyłach i pomaga bogatej w tlen krwi dotrzeć do mięśni i tkanek, które najbardziej jej potrzebują. Genialność tego ćwiczenia polega na jego elastyczności. Możesz je wykonywać podczas czytania gazety, czekania na kawę lub rozmowy z przyjacielem. Wystarczy wygodnie usiąść, trzymać plecy prosto i powoli unosić jedną nogę po drugiej, przytrzymać ją przez kilka sekund w powietrzu, a następnie opuścić z powrotem na dół. To wszystko. Żadnego sprzętu, żadnych hantli, tylko ty i twoje mięśnie, które cicho się budzą. To, co dzieje się pod powierzchnią, jest jednak imponujące. Zaczynają się aktywować twoje mięśnie czworogłowe, duże mięśnie ud. Te mięśnie odgrywają kluczową rolę w pompowaniu krwi z powrotem do serca. Regularnie je angażując, nie tylko utrzymujesz silne nogi, ale także odciążasz serce. To naprawdę duża korzyść za tak niewielki wysiłek. Istnieje także korzyść emocjonalna, którą wiele osób pomija. Kiedy możesz z łatwością unieść nogi, czujesz się bardziej sprawny. Z większym prawdopodobieństwem wstajesz z krzesła bez pomocy, chodzisz pewniej siebie i ufasz swojemu ciału. A ta pewność siebie ponownie przekłada się na to, jak się zachowujesz, jak komunikujesz się z innymi, a nawet na to, jak śpisz w nocy. Ponieważ poczucie sprawności fizycznej często pomaga złagodzić ciche obawy, które mogą zakradać się do umysłu wraz z wiekiem. Kiedyś rozmawiałem z Haroldem, 78-letnim mężczyzną, który zaczął wykonywać unoszenie nóg w pozycji siedzącej po lekkim udarze mózgu. Na początku wydawało mu się to śmieszne. Zastanawiał się, jaki to ma sens, ale po kilku tygodniach zauważył, że chodzi do skrzynki pocztowej z mniejszym wysiłkiem. Nie był już tak zmęczony podczas wchodzenia po schodach. A co najważniejsze, powiedział, przestałem czuć się niepotrzebny. Miałem poczucie, że znowu coś robię i to jest prawdziwy dar. Te ruchy nie są kwestią próżności ani pogoni za młodością. Chodzi o godność. Chodzi o odzyskanie zdolności poruszania się według własnych zasad, we własnym tempie i bez strachu. Tego nikt ci nie da. Musisz to sobie wypracować krok po kroku.
Jeśli więc czujesz się zablokowany, zmęczony lub wahasz się przed ruchem, pamiętaj, że twoje nogi nie oczekują od ciebie biegu. Chcą, żebyś je podnosił powoli, centymetr po centymetrze i w ten sposób po cichu budował siłę, poprawiał krążenie krwi oraz wspierał swoje serce w sposób, za który będzie ci wdzięczne. Końcowe przemyślenia. Jeśli nauczyłem się jednej rzeczy przez moje 85 lat życia, to tego, że prawdziwa zmiana nie wymaga doskonałego zdrowia, drogiego sprzętu, ani mnóstwa czasu, lecz jedynie odrobiny ciekawości, trochę chęci i wiary, że twoje ciało wciąż ma znaczenie, bo ma. Właściwie powiedziałbym, że to właśnie wtedy jest to najważniejsze, ponieważ tak wiele osób w naszym wieku czuje się niewidzialnych. Świat wokół nas pędzi, hałas narasta, a my nagle zaczynamy się kurczyć. Ale prawda jest taka, że w każdym seniorze, tak, nawet w tych z obolałymi kolanami czy wolniejszym krokiem, wciąż tli się witalność, siła i odporność, które nigdy nie znikają. One tylko czekają, aż znowu je dostrzeżesz. I właśnie o tym są te 5 prostych ćwiczeń. To nie są tylko ruchy fizyczne. To są przesłania. Przesłania, które mówią, że wciąż tu jesteś, że wciąż masz znaczenie i wciąż masz siłę, by dbać o swoje serce. Za każdym razem, gdy siedzisz i ściskasz palce u stóp, dociskasz dłonie do siebie albo nawet unosisz nogi podczas oglądania telewizji, przypominasz swojemu ciału i duszy, że jeszcze nie skończyłeś. Nie poddajesz się. Zdecydowałeś się próbować, nawet jeśli tylko w najdrobniejszych rzeczach. I uwierz mi, nawet te drobne rzeczy się sumują, tworzą dynamikę, tworzą spokój. Wiem, że na tym etapie życia to nie zawsze jest łatwe. Może straciłeś kogoś, kogo kochałeś. Może twoje ciało nie czuje się już tak jak dawniej. Może są dni, kiedy po prostu jesteś zmęczony wszystkim. To jest w porządku. To jest ludzkie. I w tych chwilach mam nadzieję, że przypomnisz sobie to, o czym dziś rozmawialiśmy, że wciąż są rzeczy, które masz w zasięgu ręki. Wciąż są wybory, które możesz podjąć, aby poprawić swój krążenie, uspokoić serce i przynieść sobie odrobinę więcej spokoju. Nigdy nie jesteś za stary, by zrobić coś dobrego dla swojego serca. Nigdy nie jest za późno, by spróbować czegoś delikatnego, prostego i uzdrawiającego. Nawet jeśli nie możesz już chodzić jak dawniej, nawet jeśli nie masz już tyle energii co kiedyś, wciąż istnieją możliwości, nadzieja i sposoby, by wspierać to piękne ciało, które niosło cię przez wszystkie te lata. Oto kilka rzeczy, które chciałabym ci polecić. Wybierz jedną z tych 5 rzeczy i wypróbuj ją jeszcze dziś.
Nie musisz robić wszystkich pięciu rzeczy, wystarczy jedna. Może to będzie zaciśnięcie pięści? Może to będzie unoszenie pięty i palców stóp. Może to będzie wstrzymanie oddechu. Zacznij od tego, co wydaje ci się najprostsze i pozwól się ponieść uczuciom. Nie tylko w klatce piersiowej, ale także w swoim nastroju, umyśle, poczuciu, że znów jesteś żywy. Bo prawda jest taka, że uzdrowienie nie zawsze przychodzi wielkimi krokami. Czasem dzieje się to na cichym kuchennym krześle, gdy delikatnie unosisz nogę i czujesz, jak ciepło wraca do twoich stóp. Czasem dzieje się to w przerwie między oddechami, gdy uświadamiasz sobie, że wciąż tu jesteś. I to jest coś, z czego możesz być dumny. Dziękujemy, że byliście dziś z nami. Chętnie poznamy wasze opinie. Napiszcie w komentarzach, czego dziś się nauczyliście i jak zamierzacie to wykorzystać w swoim życiu. Wasze opinie są dla nas ważne, więc nie wahajcie się nimi podzielić. Czytanie waszych komentarzy jest dla nas ogromną motywacją i wsparciem. Jeśli podobał wam się ten film i był dla was pomocny, dajcie lajka, zasubskrybujcie i udostępnijcie go. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć kolejne wartościowe treści, które będą was informować i inspirować. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.